Kiedyś kontra teraz. Sorry, że musieliście czekać tak długo na kolejny odcinek tej serii, ale musiałem po prostu czekać, jak mi się załadują na nowo kredyty na stronie Eleven Labs. To jest taka strona, na której ma po prostu głosy A I. Także zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i lecimy z odcinkiem. Dożynki kiedyś.
No już po kościele. Jedziemy na plac balować dożynki. O, nawet Zbyszek przyjechał. Ile tu ludzi jest, dobra, staniemy sobie tu. Witam panowie, witam. Ja szybko obczaję, co tu się dzieje i zaraz będę. Ile tu maszyn, nawet Vistula jest. Jak tam u was sypło w tym roku? Kurde mol, jak u was z pszenica sypła w tym roku, bo u mnie rekord chyba. Może być u mnie pszenica, to jakoś z dwóch przyczep były.
Dożynki teraz.
Dobra, podjadę zobaczyć, co tam się dzieje. O, są dozynki. Tylko coś mało ciągników, a więcej samochodów, co to się teraz dzieje. No siema, co to za lipa, że wszyscy samochodami, a większość ludzi zamiast się bawić, tańczyć, to chleje jak debil. A witamy, witamy. Nic się nie dzieje, ludzie się zmieniają i łatwiej jest kobietom zaszpanować samochodem niż ciągnikiem, wiesz. Ach, dokąd to zmierza? Kiedyś to było dobra, zwijam, bo nic nie ma.
Skupy kiedyś.
No dobra, jedziemy na skup. O cholera, jakie tu kolejki. Dobra, przewalimy się bokiem. Dzień dobry. Proszę się zatrzymać, kontrola jakości. Dzień dobry. A se sprawdzaj. O panie, toż to więcej chwastów i robaków jest. Chłopie, co ty gadasz? A czy widzisz tu jakieś robaki? Jeszcze wilgotność sprawdzę. Wilgotności? To se sprawdzaj. Uło twarde, aż ząb zabolał. Tam to sypać? Jedz tam do przodu na rampę.
Skupy teraz.
No to teraz zaczynamy karuzelę szczęścia. Oby waga była. Dobry.
No zobaczymy, czy taki dobry. Kontrola jakości.
Sprawdzaj i mów.
Panie, coś mało białka. I wilgotność nie taka.
Gościu, jakie białko niskie? I co ty gadasz z tą wilgotnością czternaście i pół procent to za dużo?
Nie przyjmiemy tego.
A chuj mnie to obchodzi. Przecież i tak nie tracisz. A białka to ma tyle, że ci nawet sterdy takiego powera nie dadzą.
A jedz pan w pizdu. Zawsze mogę sprowadzić po najtańszej cenie z Ukrainy.
A to się walcie.
Targi kiedyś.
No dobra. Jedziemy zobaczyć, co na tych targach jest. Dobry den, co pan tu sprzedaje? Dobry. A sprzedaje, sprzedaje kabiny do Ursusa, chcesz? Mmm, kabinki do Ursusa C trzysta trzydzieści. No nawet fajnie wykonane, ale nie potrzebuję. O, panie, dzień dobry, witamy. A może pan chce zerknąć na te bestie? Dobry, dobry. A pan co tu sprzedaje? Te rozsiewacze samoróbki? A jaka cena? Dwa tysiące. A to nie wolę konnym ciągnąć. A ty co masz w tych workach? Własnej roboty misky odmian pszenicy. Panie, toż to czysty pieniądz będzie. A to nie jakoś dziwne te wasze miksy. Co oni tu jeszcze mają, pogladam.
Targi teraz.
Tu G P S pokazuje te targi. Tylko jakoś nic nie ma. O, jest. O cholera, ile ludzi, nawet stanąć nie ma gdzie. A tu się wcisnę. Idę, bilet kupuję i oglądamy.
U jakiś dafik fajny, a przy nim od razu półnaga baba. Co tu jeszcze jest? O jakie ciągniki Steyr, J C B New Holland, łopanie. Ale no tak przy każdym więcej tych bab niż samych ciągników. O i ile ludzi cheleje. Menelki jedne.
Budowa kiedyś.
Dawaj Iweco już kawałek. O i są majstry. Jak tak majstry? O kurwa, aż stąd czuć jak jebiecie. Jak idzie? Ano idzie jakoś tak. Na razie łopatami musimy kopać, to zajmie z trzech miesiące. Trzy miesiące wam zajmie? E, niech będzie. A wy co tu robicie? My i nic. No tak pijecie jak zwykle. A pijcie se tylko mi to zrobić ładnie.
Miesiąc później.
Majster coś mówił, bym zerknął, aż się boję, co zepsuli. O, panowie, już zrobiliście? Nie no, zasługujecie na flaszkę nawet pięć.
Budowa teraz.
Podjadę sprawdzić gladiatorów trzeźwość i niech robią dalej.
No pany jak wy, tu nic nie zrobiliście. Dobra, dmuchać mi tu. My wszyscy trzeźwi, panie. No się okaże, jak któryś coś wydmucha. Ja nie będę dmuchał. Ty też masz, bo jak nie. No macie szczęście.
Cztery miesiące później.
Minęły z cztery miechy, odkąd tu byłem, czas zerknąć. Co wy do kurwy zrobiliście, barany, wszyscy pijani dziura, jak byla to jest nadal. Ja pierdolę, kto kierował tą koparką ładowarką. No to macie przewalone gaty niemyte.
Także jak się odcinek spodobał, to pamiętajcie, by zostawić subskrypcję na kanale i lajka, to będę więcej nagrywał. I tak jak już mówiłem, teraz będą takie ogłoszenia parafialne, żeby kto chce, niech se posłucha, a komu się nie chce, to po prostu nie. Także chciałem powiedzieć, że po prostu musieliście czekać, bo musiałem się zadać kredyty na, już mówiłem, tej stronie od A I czatu, od tego, żeby zmienić właśnie tekst na mowę. I po prostu zbytnio czasu nie miałem. Dzisiaj zmontowałem to drugiego kwietnia, a zacząłem pierwszego. Ogólnie to miało być na pierwszego, nie, zacząłem trzydziestego pierwszego marca, nie, ale no nie było czasu i dopiero drugiego kwietnia to montuję i trzeciego kwietnia dopiero będzie premiera pewnie. Dopiero dwudziesta pierwsza jest, ja niedawno też skończyłem swoje rzeczy takie robić, ogarniać i wiecie, siadłem do tego montowania i też tak musieliście trochę czekać. Także zostawcie subskrypcję na kanale, jeśli wam się podoba takie odcinki i pamiętajcie, żeby też lajkować, komentować, czy chcecie jakieś też inne serie, albo co bym mógł jeszcze do tej serii dodać. A i jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał, to właśnie specjalnie dlatego, że tak dawno odcinka nie było, postanowiłem zrobić trochę dłuższy, nie sześciominutowy, tylko aż dziesięciominutowy odcinek. I dzięki za oglądanie i nara. dwunasta teraz, jak będę gadał. <laughs>